Życiowe problemy twórcy przez zwolnienie z Johnny'ego Bravo, jego wielki powrót do produkcji, toksyczny główny bohater, ale na koniec dnia ikona popkultury, ikona Cartoon Network, a co najważniejsze, ikona i wspomnienie dzieciństwa wielu z nas. Zapraszam. 14 listopada ruszył Wszechświat Zenkai, czyli nowy serwer w grze Return of the Saiyans. Darmowe MMORPG, które przenosi was do otwartego świata inspirowanego anime Dragon Ball. Wybierz swojego ulubionego bohatera i wyrusz na przygodę, podczas której zbierzesz drużynę i stworzysz potężny klan. Zdobywaj punkty PvP podczas potyczek z innymi graczami i uczestnicz w wyjątkowych wydarzeniach. Trenuj swoją postać, ulepszaj ekwipunek i eksploruj tajemnicze dungeony oraz wraz z drużyną tocz epickie walki Open PvP o dominację na Future Earth. Link w opisie filmu zapewni darmowe 3 dni premium. Historia Johnny'ego Bravo to w zasadzie walka z własnymi słabościami oraz imigrancka opowieść o marzeniach, Elvisie i buncie przeciw nudnym bohaterom. Wszystko zaczyna się od Vana Partibla. Urodzony 13 grudnia 1971 roku w Manili na Filipinach w rodzinie imigrantów. Jego rodzice przeprowadzili się do Stanów Zjednoczonych, gdy Van był niemowlęciem i osiedlili się w Los Angeles. Mały Van, dorastając w Kalifornii, pochłaniał klasyki. Inspiracją do stworzenia protagonisty byli Elvis Presley, Michael Jackson, czy jak sam twórca mówił, współlokator, który był bardzo świadomy swojego body fatu. Było to dokładnie tak, jak się mówi. Pisz o tym, co znasz. Partible studiował na Loyola Marymount University, w skrócie LMU, gdzie w 1993 roku stworzył pracę dyplomową Mess o Blues. Siedmiominutowy filmik o nieudanym impersonatorze Elvisa, który podrywa dziewczyny i zawsze kończy w tarapatach. Profesor Vana wysłał short do Hanna-Barbera, gdzie Fred Seibert dostrzegł potencjał. Trzeba pamiętać, że Johnny Bravo narodził się w kluczowym dla Cartoon Network momencie. Sieć założona zaledwie w 92 desperacko potrzebowała oryginalnej tożsamości. Program World Premiere Toons, znany też jako What a Cartoon, był tym inkubatorem geniuszu, dającym twórcom całkowitą wolność. To z niego wyrosły takie hity jak bla bla, znacie to na pamięć. Po pilocie Johnny'ego widzowie klasycznie byli zachwyceni. Kolejne shorty, czyli Jungle Boy in Mr. Monkey Man i Johnny Bravo and the Amazon Woman potwierdziły hit. Turner Broadcasting zamówiło serię. Premiera pełnego serialu? Lipiec 1997. Drugi oryginalny Cartoon Cartoon po Laboratorium Dextera. Produkcja ruszyła w Hanna-Barbera z animacją w Rough Draft i Fila Cartoons. Partible był showrunnerem pierwszego sezonu. Po takim sukcesie, jakim okazał się Johnny Bravo, wszystko powinno iść genialnie, prawda? W 1996 roku nastąpiło przejęcie Turner Broadcasting System, właściciel Cartoon Network, przez Time Warner, czyli właściciela Warner Bros. Po pierwszym sezonie w wyniku zmian administracyjnych związanych z tym wydarzeniem, Van Partible został zwolniony z roli showrunnera. Jak sam opowiadał w wywiadzie dla LMU Newsroom, To był niesamowity pierwszy sezon, ale byłem zaskoczony, gdy firma zwolniła mnie w związku z przejęciem Turner Broadcasting przez Warner Brothers. Mogę to jedynie porównać do sytuacji, w której zmuszono cię do oddania dziecka do adopcji i patrzenia, jak trafia ono do rodziców, którzy podejmowali decyzje, z którymi się nie zgadzałeś. W 2000 roku ponownie znalazłem się na rynku pracy. Miałem za sobą zaledwie 7 lat kariery zawodowej, ale tym razem ogarnęła mnie rozpacz. Po miesiącach bezowocnych poszukiwań stanąłem przed rzeczywistością braku dochodów i perspektyw zatrudnienia. Po trudnych rozmowach z żoną pogodziłem się z faktem, że muszę poszerzyć poszukiwania pracy poza branżę rozrywkową. Po sporządzeniu listy moich umiejętności, które mogłyby być przydatne na rynku pracy, skupiłem się na tym, że potrafię pisać i dobrze dogaduję się z ludźmi. Biorąc to za punkt wyjścia, zacząłem składać podania o pracę w hotelach. Ostatecznie dostałem pracę w recepcji pobliskiego hotelu Marriott. Czułem ulgę, że znów mam pracę, ale w głębi duszy odczuwałem głęboki wstyd oraz poczucie porażki. Nie byłem przygotowany na przejście z sześciocyfrowej pensji do minimalnego wynagrodzenia. Kiedy zwolniono mnie z Johnny'ego Bravo, czułem się jak ofiara. Powiedziano mi, że miało to wiele wspólnego z tym, że brakowało mi umiejętności menadżerskich potrzebnych do obsługi produkcji wartej wiele milionów dolarów. Ja widziałem to inaczej i potraktowałem tę wiadomość bardziej osobiście. Co ciekawe, program orientacyjny w hotelu Marriott obejmował kurs szkolenia menadżerskiego. To właśnie tam odkryłem luki w moim myśleniu i nauczyłem się wielu umiejętności, które wykorzystuję do dziś. Ten kurs znacznie wzmocnił moją pewność siebie, ponieważ uświadomił mi, że moje zwolnienie miało więcej wspólnego z moim brakiem doświadczenia niż z moim talentem. Po 6 tygodniach pracy w hotelu zebrałem się na odwagę i umówiłem spotkanie w Cartoon Network z tymi samymi osobami, które mnie zwolniły. Chodziło o przedstawienie pomysłu na nowy program, ale to spotkanie wiązało się z dużym ryzykiem, ponieważ między nami nadal panowała pewna niezręczność, a sprawa wciąż była świeża. Była to jedna z najtrudniejszych prezentacji, jakie kiedykolwiek przeprowadziłem, ale także najbardziej satysfakcjonująca, ponieważ coś w mojej prezentacji skłoniło ich do zaoferowania mi pracy przy produkcji kolejnego sezonu Johnny'ego Bravo. Tego samego dnia złożyłem dwutygodniowe wypowiedzenie w hotelu Marriott. A teraz wracając do części, z których został wygnany Partible. Nową ekipą, która przejęła sezony 2 i 3, kierował m.in. Kirk Tingblad. Ta zmiana wywołała spore poruszenie wśród fanów, ponieważ diametralnie zmieniła estetykę. Sezon pierwszy Partibla charakteryzował się grubszą linią, cieniami i mocnym retro klimatem lat 50. i 60., a w sezonach 2 oraz 3 styl stał się uproszczony z cieńszą kreską, płaskimi kolorami i gumowymi animacjami. Powrót Partibla na sezon czwarty był bardzo pozytywnie odebrany, gdyż próbował częściowo przywrócić pierwotny, grubokreskowy styl, co fani uznali za powrót do korzeni. Łącznie 4 sezony, 65 epizodów, 179 segmentów. Swoją drogą Johnny Bravo był również pewną trampoliną dla karier takich osobistości z branży jak Butch Hartman czy Seth MacFarlane.
O co w ogóle chodziło w Johnny Bravo? Proste. Slapstickowa satyra na toksyczną męskość, gdzie pewny siebie macho zawsze dostaje w papę. Protagonista Johnny Bravo to wysoki, umieśniony blondyn z pompadurem na Elvisa, w czarnej koszulce, dżinsach i okularach przeciwsłonecznych. Mieszka w fikcyjnym Iron City z mamą. Jego motto? Człowieku, jestem piękny, myśląc, że jest darem dla kobiet. Cześć mała, czujesz to napięcie między nami? Ale bądźmy szczerzy, Johnny to egocentryk bez empatii. Ignoruje nie, nie czyta sygnałów społecznych, a jego podrywy kończą się kopniakiem w twarz, ucieczką ofiary czy interwencją policji. Humor? Absurdalny kontrast. Johnny widzi siebie jako ideał mężczyzny, ale świat traktuje go jak klauna. To pewna lekcja. Relacje to nie muskuły, a szacunek oraz osobowość. Inne postacie budują dynamikę. Mama Bunny to nadopiekuńcza, traktująca dorosłego syna jak dziecko, generalnie pokazuje jego słabości. Gadatliwa ośmioletnia sąsiadka, mała Suzy, która próbuje edukować Johnnego, kontrastując z jego głupotą. Carl Hryniszwitz jako geekowaty kumpel, fan Johnnego, ale z odwrotnymi problemami, nieśmiały intelektualista. Odcinki półgodzinne, podzielone na trzy segmenty. Johnny na plaży podrywa surferki, w dżungli walczy z gorylami, a w kosmosie flirtuje z kosmitkami. No i zawsze kończy się klapą. Animacja? Kreskówka wykorzystuje dynamiczne cięcia i ekspresyjne, przesadne ruchy, którym towarzyszą charakterystyczne onomatopeje. Oznaczało to, że dla najmłodszych widzów był to czysty humor fizyczny, natomiast dorośli odczytywali to jako metaforę tak zwanego Nice Guy Syndrome. Partible w wywiadzie: Johnny zawsze przegrywa. To satyra, a nie wzór do naśladowania. No i właśnie cytatem przejdźmy do serca serii. Johnny jako satyra. Johnny Bravo to nieprzypadkowy chaos. To ostra parodia toksycznej męskości, gdzie hipermęski narcyz zawsze ponosi klęskę, ujawniając pustkę stereotypów. Jak zauważają współcześni psychologowie i analitycy mediów, Johnny jest satyrycznym symbolem przemęskiego zachowania i powierzchownej pewności siebie, gdzie ta ostentacyjna pewność siebie maskuje kruchość ego. Kreskówka celowo pokazuje, że narcyzm Johnnego szkodzi wszystkim, włączając w to jego samego. W odcinku Johnny's Guardian Angel anioł stróż nazywa to wprost: jesteś tylko wielkim kawałkiem mięsa z dziurą na usta. Serial krytykuje społeczne normy, w których mężczyźni są pod presją bycia alfą, muskularnymi, pewnymi i dominującymi. Porażki Johnnego udowadniają, że taka postawa prowadzi tylko do izolacji. Podsumowując, dla dzieci to po prostu seria zabawnych klęsk, ale dla dorosłych to ostrzeżenie przed egoizmem i brakiem empatii. Partible w wywiadach zawsze podkreślał, że Johnny przegrywa, bo jest płytki. To miała być lekcja przeciwko toksyczności. Kreskówka pomimo kontrowersyjnych podrywów okazuje się zaskakująco ponadczasową satyrą na ignorowanie cudzych granic.
Seria, która w latach 90. wybuchła jak bomba, przyciągając miliony dzieciaków przed ekrany i definiując slapstick z nutką humoru dla starszych. Johnny Bravo nie był zwykłym serialem. To był detonator dla Cartoon Network, który pomógł kanałowi zbudować imperium. Premiera w 97. Natychmiastowy sukces. Na świecie absolutny hit, a w Europie kreskówka zdobywała wyróżnienia jak na festiwalu Cartoons on the Bay w 98. IGN w 2009 umieścił go na 71. miejscu wśród najlepszych seriali animowanych wszechczasów. Na IMDb solidne 7,2 na 10 z ponad 30 tysiącami recenzji. Krytycy? Mieszane reakcje, ale z entuzjazmem. Genialna parodia Elvisa oraz Macho, idealna dla starszych dzieciaków. Powtarzalny, ale przezabawny. Zasługuje na B+. Dla chłopców marzących o byciu cool, ale z solidnym morałem. Nagrody? 4 nominacje do Annie Awards. 95 za pilot w kategorii najlepszy short, 97 za głos Jeffa Bennetta, 98 za scenariusz Steve'a Marmela, 2000 za reżyserię Kirka Tingblada. Poza tym jedna nominacja do Young Star Award z Whitman za rolę Suzy w 98 i dwie do Golden Reel Awards 2001 i 2004 za dźwięk. Dziedzictwo? Uruchomił karierę gigantów. Twórca Family Guy Seth MacFarlane, animator, scenarzysta i reżyser w sezonach 2 do 3, czy Butch Hartman, twórca Wróżków Chrzestnych. I jeszcze propos Hartmana, który mówił o sukcesie Johnny'ego. Kiedy pojawił się Johnny Bravo, nie sądzę, aby wiele osób miało wobec niego wielkie nadzieje. Moim zdaniem to naprawdę fajne, że udało mu się udowodnić, jakim jest bohaterem. Nikt nie wierzył, że odniesie sukces, a nie tylko odniósł sukces, ale nadal jest obecny i stał się ikoną 15-16 lat później. Sam Johnny też zdefiniował styl Cartoon Network. Gagi dla dorosłych w dziecięcym opakowaniu, parodie popkultury. W Polsce dubbing naprawdę robił świetną robotę. Marcin Kudełka jako Johnny z jego tekstami dodawał charyzmy, czyniąc serial kultowym. Pan Kudełka był mistrzem i jego głos to nostalgia dla pokoleń. Ale niestety Marcin Kudełka zmarł 24 listopada 2022. Jeśli chcecie posłuchać, jakie ma wspomnienia z Johnny'ego Bravo, polecam odcinek na kanale Widzę Głosy właśnie z Marcinem Kudełką. Johnny Bravo to marka, która eksplodowała poza ekran, generując spin-offy, specjalne filmy i świat gier oraz komiksów. Film telewizyjny Johnny Bravo Goes to Bollywood z 2011. Godzinny specjal emitowany na Cartoon Network India, parodiujący indyjskie musicale. Tune FM emitowany w Cartoon Network UK oraz Europie. Poranny blok programowy prowadzony przez Johnny'ego Bravo wraz z postaciami ze Space Ghosts, m.in. Brak. Fakt, że Johnny regularnie pojawiał się w rolach gospodarza poza USA, łącznie z sequelem Tune FM Live from Tokyo, podkreśla, jak ważną globalną marką stał się Bravo. Talk show JBVO, krótki spin-off, w którym Johnny hostował program z prośbami widzów, często w żartobliwy sposób, przewijając inne programy, np. Dragon Ball Z czy Pokémon. Czytał listy od fanów, które mogli wysyłać, rozmawiał z nimi przez telefon, jakby, no wow.
Johnny również pełnił rolę gospodarza w Viva Las Bravo. Prezentował tam trzy kreskówki, na które widzowie mogli głosować poprzez stronę lub maila, a wygrana kreskówka na następny dzień otrzymywała dwugodzinny blok. Najważniejszym elementem metahumoru był występ Johnny'ego w kultowym, nocnym talk show Space Ghost Coast to Coast. Fakt ten jest kluczowy, bo pokazał, jak Cartoon Network używało Johnny'ego do łamania granic wiekowych oraz eksplorowania żartów w segmencie dla dorosłych. W uniwersum Cartoon Network największy crossover to Bravo Doobie-Doo z 97. Jeden z najwcześniejszych i najważniejszych crossoverów Cartoon Network, który wprowadził Johnny'ego do panteonu klasycznych postaci Hanna-Barbera. Johnemu popsuł się samochód, spotyka ekipę Scoobiego, razem jadą do babci Jebediso, Johnny natarczywie podrywa Daphne, a cała ekipa musi znosić jego narcystyczne zachowanie. Ot tyle, bardzo przyjemny odcinek. Inne gościnne występy lub cameo macie tutaj na liście, możecie sobie zapauzować. Pomijając gry mobilne i flashowe, jedyną w pełni opierającą się na serii była, uwaga, przygotujcie się, Johnny Bravo The Haka Mega Mighty Ultra Extreme Date Orama. W wielkim skrócie była symulatorem randkowym. Johnny pojawiał się również w crossoverowych bijatykach i MMO, np. Cartoon Network Block Party, Fusion Fall, Punch Time Explosion czy wyścigówki jak Cartoon Network Speedway i Racing. Z komiksów to seria doczekała się wydań w DC Comics oraz IDW. Johnny Bravo wygenerował szeroką gamę produktów, figurki Trendmasters, promocje McDonald's i Burger King, a nawet sponsoring NASCAR. Ostatnie ważne cameo miało miejsce w Jellystone, gdzie Johnny się pojawił wraz z innymi klasycznymi postaciami Cartoon Network. Johnny Bravo zamarzł w bursztynie, stając się kapsułą czasu, świadectwem pewnej epoki animacji. Był karykaturą, męskością sprowadzoną do bicepsa bez treści, pompadorem bez mózgu. Na tym polegała jego siła. Dziś, w erze mediów społecznościowych oraz kultury, która coraz głośniej mówi o granicach, postać Johnny'ego ma nowy, paradoksalny sens. W dorosłym życiu jego niekończące się odrzucenia nie są już tylko slapstickiem, ale są też moralną puentą. Narcyzm prowadzi do izolacji, a płytkość jest karana samotnością. Van Partible osiągnął swój cel. Pokazał, jak nie należy się zachowywać. A zatem, co się stało z kreskówką Johnny Bravo? Jest. Jakby po prostu. Jest dostępna, jest memem oraz jest ikoną. Ale co najważniejsze, jest uniwersalną, ponadczasową lekcją. Jakby, no to było piękne, ale niestety to już koniec. Elo!